Widzowie, tam jest creeper, a ja jestem przy wielkich TNT, żeby on mnie tylko nie zauważył. Czekajcie. Zamknąć. Och, chyba one nie podpalają TNT, tylko zabierają życie, bo mnie gdzieś to przeniosło, ale ja tu nie chciałem być. O! Lucky bloki! Tam jest więcej creeperów. Czy mogę sobie coś zrobić do obrony? O proszę, diamentowa siekiera. O, to już szczęśliwe. A, nieszczęśliwe. Jakaś potka? O, lazuryt. O kurde, jak mnie walnęło. Jakieś potki? Potki większego skoku. Kurde, szczęście, że to nie podpala, bo inaczej by już wszystko wybuchło. Teraz po co mi to coś takiego? O, slime. Nie, uciekam, slime mnie goni. A, jakiś ten duży z tych lucky bloków się zrespił. O, lucky block. Myślę, że na razie się nie przyda. Nie ma jakiegoś tej regeneracji. Szczęścia, mikstura szczęścia. Evil Potion. Aha. Ej, mam jakiś klucz. Ej, jestem niewidzialny. Nie wiem, jeszcze nie gram na tym. Nie, nie wiem. To mnie samo z mojej woli przeniosło. Mam po... Ten, z jakiegoś ten rzeczy. Co się tak ściemniło? A, co tu? A, jeszcze ten slime tu. On tu nie wejdzie, bo jestem zamurowany, bo ten slime jest taki fioletowy. A da się w ogóle... Da się wydostać stąd. Z tej góry TNT. Ale ja bym chciał tu zostać, bo tu są jeszcze lucky bloki. A co tutaj tak ściemno?
Mogę na hita rozwalam te. Szkoda, że zginąłem i ten. Wszystkie mi zabrali itemy. Nie ma jakichś diaksów tu przypadkiem? Ten ziomelek mnie wkurza. Mogę zresztą wszystko wysadzić, ale nie chcę zmarnować lucky bloków. Ech. Jedyna rzecz wysadzić, ale nie wiem. Mam nadal to ducha? Nie. Jeszcze tu jest taki dymek straszny. Riba. A zresztą niedługo będzie, już jest nowa piosenka na kanale, jak to wy oglądacie. Ile tu TNT tego? Co to za mod? Ja próbuję do Lucky Bloków przejść, ty gnoju jeden. Głupku. Głupi. O nie. Mają przewagę liczebną. Nie wiem, co, mogę wysadzić to wszystko, ale nie chcę. Dobra, jestem na życiu włosku i nie wiem, czy ja to przejdę. Dobra, odepchnąłem go. A idź ty spaślaku jeden. Ja się spróbuję stąd wydostać. Tam są lucky bloki, jak widać. Tutaj jest coraz głębsze. Mogę jedynie to skopać. Złoto i ja to muszę, i ja to będę miał. To skacze ten gościu. Skopię to złoto i będę miał na itemy. To jednak nie ma na itemy. Da się stąd wydostać? Da się. Da się stąd wydostać. To jest moje hobby. Wydostawanie się z głupich miejsc. To chyba na tym polegało. Ile tu diaksy są? Tutaj jest normalny świat. Ale strasznie dużo jest tych TNT. Mam mało HP. Więc myślę, że sobie bym tu nie poradził na tym teraz. Jeszcze się nie regeneruje. Tam jest jakieś fioletowe. To jest...
Zobaczmy. Jak nawet nie mam jedzenia, no to nawet szybko. O, grizzly. Niedźwiedź grizzly. O, żubry polskie! Polski żubr. Patrzcie, to jest duży okaz. Polski żubr. Dobra. Niestety bizon mnie rozwalił i wróciłem znowu do tych. Nie zrobiłam. To i pokonałem te slimy rączką. I klata! Klata! O, z kim mi się zbugował? A kij z tym. Kolejny. Tyle króliczej tej. Zatrzymam sobie na później. Później to wysadzimy. Zaklęty klucz. Nie mam za dużej tej. Nie mam za dużo, żebym sobie mógł ulepszyć te my. Szczęśliwy miecz! Ja nie mogę. Nie wiem, czy wy w ogóle to widzicie. O! Creeper! A dobrze, bo mi jeszcze się ten zombiek tam był w środku. Dobra, wybuch. Szczęście, że tu nie wybucha. Ej, z tej czaszki tej można przywołać Withera. Przyda się. O ty kurde. Dobra, wysadzony. Jest łopata jakaś i wędka. Kowadło! Aha, kowadło mnie teraz załatwiło. Te lucky bloki to chyba jakieś za dobre nie są. Takie dobre miałem, taki miał, dobry miałem dropa już schrzanione. Lock up. O ty creeperze jeden, wredny, kurde. Dobra, i gościu. Ciasto. Chociaż to możemy. Książki. Po co mi książki? O, end portal. Przyda się może. Super, że nie podpaliło nic. A? Po co mi takie główienka?
100 minus i 100 plus. 100 plus mogę sobie wziąć, ale 100 minus to nie. O, konik! Konik w złotej klacie. O kurde, jaki łuk dobry. Jakaś potrawki, ale nie przydadzą mi się. Aha, to tak się chcą bawić. O kurde. O kurde! Wybucha wszystko. Lucky bloki chyba nie są za dobre jednak. Co ja dostałem? O kurde. Creeper się ten. Tam widać ten. Zaktualizował. Oż kurde. Ale zlagowało. Ale wszystko wysadziło? Po co w ogóle ja miałam takie nieszczęście? Jeszcze to wysadza! Powolne opadanie mam. Jeszcze ten creeper namaksowany. Ej, lucky bloki nie rozwaliło. Dobra, mamy chociaż z jednego ubaw. Mam jakiegoś duszka. Lucky bloki. Nie no, po co ja takiego złego dropa miałem w tym lucky bloku, że wszystko rozwaliło. Mam ducha, tak to bym nie przeżył tutaj. Ach, kurde. Trzeba uciekać. Dzisiaj nie mam farta wyjątkowo. Ach. Kurde. Czy to są jakieś jaja? Przez jednego lucky bloka wszystko wysadziło. Wejdźmy do wody, bo ona... Bo woda ten... Nie, bo woda jest przy, bo woda nie rozwali ten. Nie rozwali ten TNT, bo woda jest... Bo w wodzie akurat nie wybucha TNT. To to jest najlepsze. Mam wodę pod ręką. Tylko te lucky bloki pozostały.
Najgorsze, że musiały wybuchnąć. O kurde. Kończy mi się. Skończyło mi się ten duch. No i teraz mogę zginąć. Teraz mogę zginąć. O nie. Jaka masakra. Mam wodę na szczęście. O, wróżki jakieś tu latają. Lucky Blocka rozwaliły przez przypadek pewnie. Jeszcze mam jakieś klucze, nie wiem do czego. Można Ender Perłę dostać. Dobra, już się skończyło chyba. Już się to rozwalone. Tam tylko jeszcze pierdyknęło. Czy jakiegoś dirta znaleźć. O. Dobra, zbudowałem most, żeby mieć lucky bloki chociaż. Jak to musiało tak rozwalić wszystko. Co to jest? Ale jakieś błyskotki. Czy ja coś przywołuję przypadkiem? Coś mi A, mam po prostu jakiś... O, klata. Klata Ale ochrona. Mocne. O. I co to mi da szczęście? To chcę, żeby ktoś zostawił suba. O. O! Chyba zadziałało. O, ale dużo. Mam jakiegoś co mnie tak przepycha. Zipek! Nie, TNT to nie chcę. Te buty i spodnie. A, zombie. Myślałem, że jakiegoś człowieka mi tu zaspawnowali.
O kurde! Co to było? Nazywał się Bob. Czy wy rozumiecie to? Bob się nazywa ten gościu. Dziwne. Dobra, wstałem już, wstajemy już z tej kanapy z shiftem i jakiś parkour. Nie wiem, czy mi się chce jakiś parkour przechodzić, który se zrobiłem sam. Dziwne. Ale klata. Ale ja już mam klatę, to po co mi? Heroes! Kolejne Heroes! Kolejne niestety. Jeśli będziecie chcieli, to mogę jeszcze dla was zrobić ten, jakiś znowu z TNT. Jaja se oni robią! Po co te kowadło? Dobra, ostatnie dwie lucky bloki, bo nie chciałem. Pieski to były. To mnie najbardziej zasmuciło, tyle piesków spadło. Kurczaków to ja się nie cieszę. Nie? Nie no. O, 20 diaksów. Dobra, idę je wytrzaskać. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo tu mam sporo modów. Jakiś... Co to było? Jakieś siedzenia mam w tych modach. Widziałem przy tym jakiś taki plecak. Dobra, to nie to. Muszę sobie popatrzeć w tych modach, bo... O, jest jakiś atom. A mogę sobie włączyć game moda. Creative i mogę teraz ten. Zobaczmy jakieś na przykład T, N, T na koniec odcinka. Ile tych... O kurde, jak dużo tych TNT tu jest nowych w tych modach. Mody. Gaśnica. Nie, to jest dynamit. Jakieś cukierki. Weźmy sobie na przykład to i krzesiwo. Krzesiwo i to bierzemy tu. Jakiś nie Steve. Nie wiem, na jakim polega to. A, po prostu taki wybuch mały. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał i nara!